A dzień dobry, drodzy widzowie, dzisiaj gramy w DBD i dzisiaj gramy z moimi wspaniałymi przyjacielami, czyli moim najlepszym przyjacielem, czyli Nea Carson 00. Bot.
O ty chamie.
<laughs> Żart, to był żart, nie bijcie mnie.
Cześć, to ja.
I z Pieczarem, i właśnie z Andrzejem Wazonem, i z panem 4 kwadraty, czyli Dulikiem.
Elu.
To my.
I widzicie, jakim pięknym killerem gram. W ogóle
Sputuj się, czym grasz?
przedstawię jedną rzecz. Przyjaciele wybrali mi killerów, każdy po dwa. Oczywiście od razu poszedł Hag, <laughs> Ghostface, Huntreska, Nurska, <laughs> ale Pieczar był dobry i wybrał dla mnie Trapera i Wraita. <laughs> Co to jest? <laughs>
Wiedziałem wziąć to, żeby nie było tej mapy
No trzeba było to wziąć.
A moja ulubiona mapa, czyli bagna. Widzowie, wiecie, że ja kocham bagna.
Przecież ja wziąłem mapę.
<laughs>
No jak możesz nie kochać miejsca, skąd pochodzi?
Dobra, ale przynajmniej wziąłem dobrego perka na te bagna.
Ale nie będzie bagien, bo ja wziąłem te rękawice.
A w sumie tak, on wziął, że wszystkie te offeringi na mapy się unieważniają.
Tę rączkę.
W sumie smutne, w sumie nie o Boże jedyny.
Wiem.
A tej mapy to ja osobiście nie lubię.
To też.
Okej, ja już, wiecie co? Uderzyłem się już w ścianę.
Już?
Już w ścianę się uderzyłem.
Ej, bo ogólnie to my koledzy, to proszę bądź delikatny dla mnie.
Nie raz?
O. Ja byłem dobrym chłopakiem, naprawdę.
Na tego Demogorgona.
Grałem bardzo często na tego perka, więc uznałem, że go lubię. I uznałem, że... Nie rozwalać mi silników, proszę.
Jak ja dawno nie grałem w tę grę.
Kto ci silnik rozwalił?
Bot.
A, weź, zostaw tego bota.
O, żarne!
No zostaw, Boże, idź
Zostaw bota.
O.
pan w chuj.
Bota nie bij.
Bota nie bije, dobro.
Ja jestem botem, no!
<laughs>
Ja też jestem botem w sumie. Wiesz, jak ja dawno nie grałem w tę grę?
O, znalazłem bota nawet znowu.
A on jakoś ucieka? Palety, coś ten?
No, ucieka, ale goniąc za żarnym trudno by było paletę znaleźć.
Zostaw!
Ale co? Fuck.
Czym Kasper wreszcie gra?
Czy Kacper gra?
Czym gra?
Wrightem.
No, Wrightem, no.
Traperem! <laughs> O, słyszę silnik!
No patrz, tu robi silnik w domku. Idź tam do niego.
No ale co, mam cię odpuścić, jak cię już gonię?
Tak.
Jak cię gonię, to cię dogonię, chodź.
Nie, zostaw. No zostaw, no!
Rzuciłeś dwie palety dla mnie, to dobrze. Chodź, chodź, bo ja się już zmęczyłem trochę ganianiem ciebie.
Nie. <laughs> Masz za karę silnik.
No, w sumie to jest uczciwa wymiana. Zresztą tego silnika trudno było pilnować.
Ten bot robi. No ten silnik jest jeden akurat z gorszych.
No.
Bo to jest jedynka.
Cza cza cza. Cza cza cza.
Ale powiem ci tak.
Znalazłem bota. <laughs>
Pożałujesz tego, że mnie powiesiłeś, bo tracisz kolejny silnik.
Dlaczego? No wiem. Trudno było... Gdzie ty jesteś, bocie, chodź.
Ja weź patrz z bota, zobaczymy, czy
Zostaw bota.
No to...
on self-care'a ma.
Bot?
Tu było. Gdzie to jest? Trzeba to...
Bot rzuca palety, by the way.
Zrzuca?
Bot rzuca paletę.
Najgorzej. On będzie specjalnie gonił bota, żeby zrzucił wszystkie palety.
<laughs> Tak, to byście zrobili wszystkie silniki już. No już rzucił drugą paletę.
No, no właśnie, będziesz go ganiać specjalnie teraz.
Nie no, przecież on dobiega wokół palet. Uderzył mnie paletą nawet. <laughs> To jest dobry bot!
Smart.
You are pussy.
Chodź.
Jak myślisz, że boty coś potrafią?
Tak, biegał dookoła. To jest dużo palet zresztą w tej grze, więc... Próbował nawet 360 zrobić ten bot. <laughs>
Ty, ale miałeś nie bić bota.
Sorry, to jakbym zostawił bota, to on by zrobił silnik. <laughs> Tu nie robią.
Nie.
O, cześć.
I lupowańsko.
Dokładnie, wokół palety. Aż cię uderzy.
To nie powinno mnie hitnąć.
A tam bez przesady. Nie zdejmuj bota!
Ale on chce hita za mnie przyjąć.
Nie, <laughs> nie chcę.
Nie.
Chciał.
Jakbym chciał rzucić, gdybym rzucił się na bota, to byłoby tunelowanie. <laughs>
No.
No ta, tłumacz se, tłumacz se.
Bo co, bo time'a i mam za botem lecieć, tak?
Nie. Ale zostaw tego bota. Co ten biedny bot ci zrobił?
Żyję. Cześć.
No ale jest poza tym.
Cześć, pieczar.
Cześć.
Wiesz, my koledzy, Kasperku. Pamiętaj, nigdy ci nic złego.
O, pieczar. Cześć, Żarne. Żarne wrac.
Tunneling!
Jaki tunelik? Przecież ty nie byłeś wiszony!
Tunneling, wisiałem już!
No tak, i ciebie nie gonisz już.
O pan chuj.
Pyk, pyk. Najgorsza paleta.
W sumie jakbyś wziął tanatofobię, to dobrą gierkę byś miał pod Thanato.
Fuck. No tak. Mógłbym. Tu, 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 tu. Żarne. O, wyłączyłem sobie gierkę przez chwilę. Dlatego to cię uratowało.
Taki dobry chłopak. Zobaczcie, wyłącza gierkę, żeby żadne.
Nie!
No to jest unsafe paleta. Do tych się raczej nie biega.
Ale on mi miałem shifta wciśniętego!
Jak z boku tak podbiegasz do palety, to zazwyczaj to się kończy nie.
A.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Wiesz, nie, ogólnie to mnie nie ganiaj, bo ja ci nic złego nigdy nie zrobiłem, pamiętasz?
Znaczy jesteś ranny, a mi zrobili już kolejnego silnika.
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o życiu?
Nie, nigdy tego nie robiliśmy.
A pamiętasz, jak mieliśmy to robić?
Nie. Pieczar, wracaj tu.
I się coś.
Pieczar, wracaj tu.
Myślisz?
Tak, myślę.
Ale zobacz, jak ja uciekam. No.
Ładnie.
A nawet nie było aż tak źle.
Co to za latarka?
Za daleko byłeś.
Cześć, Pieczar, chodź, chodź na haka.
O. No. Tak bywa. Mam nadzieję, że usłyszą moje krzyki i postanowią mnie wspomóc kiedyś. Myślisz, że to zrobią?
Znalazłem bota.
Ty nie dostałeś free trochę?
No spoko.
Trochę tak. Trochę tak. O kurde. Panie bot, proszę przestać.
Nie pan bot.
Proszę przestać. Proszę przestać się bawić. A się wychilowali. A, wracaj. Na haka.
Tu nie. Tu, tu, ru, tu. Tu, tu, ru, tu.
Gdzie jesteś?
Cze, cze, re, cze. Ja?
No?
Patroluję segeny.
Tak? Okej, a gdzie są? W sumie.
Są ułożone w takiej trochę linii krzywej, no bo nie można tak w prostej, ale tak mniej więcej trochę w linii obok siebie. Cześć.
A dasz mi czekać? Poczekasz?
Nie.
Proszę?
Nie.
A ja chciałem dobro...
Ty jeszcze nie wisiałeś.
Wisiałem.
Naprawdę? A, nie, żart. Nie, żarne wisiał dwa razy. Może wisiałeś, who knows. Ale zostawiłem cię, więc...
Ja chciałem bota uratować, bo nam bot ginie.
O, cześć. Właśnie też chciałem uratować bota. Ała.
Nie no, go możesz walić, on jeszcze ma jedno wiszenie.
Ale to czy to oznacza, że to, że powinien być od razu ten? O.
W sensie, gratulacje dla ciebie, Dulik, że w ogóle próbowałeś ratować.
Bota uratowałem, no.
Że w ogóle latarką grasz.
Nie wiem po co właśnie. A ty nie wziąłeś Lightborna?
Nie, nie wziąłem Nightborna. Tylko po prostu ty z daleka to robiłeś i pod takim dziwnym kątem trochę.
W sensie, no, za daleko po prostu byłem.
Dlaczego, bocie? Przestań, nie! Don't touch it! Du, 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 du. Du, du, du. Don't touch it. Du, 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 du. Du, du, du.
W sensie ty, z fun faktów, bot ma Borrow Time'a.
Z fun faktów nawet dobrze. Bum, bum.
Żarne, a ty co tam kręcisz?
No znowu sobie wyłączyłem grę. Nie, ja nie chciałem. A, dobra, jebać to. O, cześć.
No zostaw, no! Proszę, zostaw! To jest tunneling.
Nie, to nie jest tunneling, to jest normalna gra.
Zostawiłeś wcześniej specjalnie Dulika.
Nie, po prostu Dulika to w końcu dorwałem, wiesz, że wisiał?
No kurde, proszę, porozmawiajmy o Bogu, no.
Ja nie wierzę w Boga.
Czemu nie?
<laughs> Nie wiem. Jakoś tak wyszło. A ja tutaj nie robię silnika. I tu też nie. Dobra, ja wracam do ciebie, Żarne.
Nie, nie musisz.
Naprawdę? Podnoszą cię?
Nie, właśnie nie i to jest problem, dlatego nie wracaj jeszcze.
Nie. A moim zdaniem cię podnoszą.
Nie, nikt mnie nie podnosi. Zostaw mnie, goń go.
Okej. Ej, wiecie, ten bot dedosuje mnie latarką, co nie? Robi ciupu, ciupu, ciupu. O, cześć. <laughs> Jak już cię podnieśli?
No to bierz go. Ej, ale nie mnie.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Miałeś bota wziąć.
Co ty robisz?
Miałeś żadnego wziąć.
To żarny by płakał. Nie mogłem go zabić, bym mnie zabił in real life. Tu nie, okej. No poczekajcie, bo ja muszę... Bo ja nie mogę was powiesić, bo się... Bo Dulika mnie zabije, jak teraz powieszę.
Teraz ja wiem.
Teraz nie, tylko wieś pieczara, powieś, on mnie jeszcze może.
Czy ja widziałem żarne? Żarne!
To, że jeszcze mogę, znaczy, że od razu musi mnie wiesz?
Ty moje!
Okej, to...
Zapomniałem, że ty w tym stage'u też możesz to niszczyć.
Pieczar?
Ty tu byłeś? Ej, przepraszam. Ja chciałem tylko przytulić silniczek. To nie nic personalnego, wiesz.
Okej, dobra.
Nie kolega.
Dobra, a ty bota leczysz?
Ale zostaw.
On mnie steabagował.
To bot?
Tak, bot mnie steabagował. Bot steabag...
Ej, nie, ale nie, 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 nie zabijaj bota. Co cię?
Nie, o nie, on mnie ten, klikał mnie latarką. Klikał mnie latarką.
Ale to od razu, że Tiba.
Debugował mnie.
Ej, co mamy zrobić w sumie?
Nie wiem, rób gena.
Frigena mi zniszczyć.
Kacper, ja bym
No.
chciał się z tobą dogadać.
Ale ja nie zabiję teraz kogoś, no bo ja słyszę gościu, jak gościu jęczy. Podejdę tutaj, stwierdzę cześć żarne. <laughs>
No idź pan, <laughs> w chuj.
Zresztą jest trzeci raz, jak ci widzę. Widzę nawet pieczara w szkole.
Nieprawda, nic nie widzisz.
Nie.
Jak ty widzisz pieczara?
O kurde, znowu sobie wyłączyłem grę, no.
A to w sumie... Ale to nie pieczar.
A, to ty byłeś w szkole.
Nie, pieczar akurat był.
Cześć! No nie! Shit, dobra.
No nie.
Cześć.
Cześć.
Poczekaj, bo ja gdzieś muszę pójść.
Nigdzie nie musisz, siema. Nie blokuj mnie, kurwa.
Okay. Nie, tu...
Jak nie znajdziesz, to bij żarnego.
Nie! Znajdź pieczara.
Tylko...
Dlaczego można znajdować pieczara?
Bo on jeszcze może wisieć.
A czy ja coś mu złego zrobiłem?
Cześć, pieczar.
Nie, nie, ale dlaczego ja?
Bo możesz wisieć.
Zobacz, żarne cały czas chce mnie. Zobacz, ty myślisz, że to kolega?
O, dobra, robię silnik.
Jak myślisz, że kogoś takiego się ceni?
Nie, myślę, że tutaj jest kolega kolejny.
Ej, ale to tylko ja.
Dokładnie, idę po żarnego.
No to idź. On nie tam jest. O tak.
Ja tylko się starałem robić silniczki, ja tylko starałem się
Widzisz, nie ma mnie tutaj.
Tak? A ja cię widzę za krzakami.
unikać Kacpera.
Ty masz znajta tego perka?
Tak, dobrze. Tutaj, o, palecik jeden.
Oj, pardon.
O.
Dobra, pardonsik.
Nie ma.
Tu palecik drugi.
Mnie tu nie ma.
I lecimy dalej. Nie healować się.
Pardonsik mnie tam nie ma.
Dobra.
Żarne, nie kręć tego gena.
Żaden nie kręci gena, a wy
Nie kręcę gena.
Właśnie.
się healujecie.
Nic nie robię.
Bum, bum, bum.
Ej, ale czemu mnie?
Przepraszamy, my chcieliśmy A,
Czemu mnie?
Bo jesteś ranny?
Ale to...
A pieczar nie umie uciekać?
nie, zostaw mnie, bo ja zawsze marzyłem o tym, by rozmawiać z innymi. Ale ty nie lubisz, kiedy ja rozmawiam z innymi. Bardzo chcesz mnie tutaj...
Dlaczego ty biegniesz do... Gdzie ty uciekasz?
Ja?
No.
Do rogu mapy.
A nie!
Dobra taktyka.
Ała! Zostaw.
Dobra, ja idę po Dulika.
Dzięki.
A czemu po mnie?
Bo pieczar pierwszy raz leży na drugim stage'u, a ty widzisz już nie wiadomo który.
Jak pieczar?
Jeszcze nie ma drugiego stage'a.
No właśnie.
Ma.
Nie ma.
A, dobra, pieczar, poczekaj.
Nie ma.
<laughs>
Ty mnie przecież byś zabił.
No ja wiem, ale myślałem, że pieczar jest na drugim stage'u.
Nie.
Ale nie, poczekaj, bo mam misję. Dzień dobry.
No przepraszam, nie! Przepraszam, nie!
Trzeba było podnosić Dulika.
Leżą. Wszyscy leżą.
Ale miałeś podnosić dulika, a nie szukać osób, które robią silniki.
Ja sobie po prostu obróciłem się w bok i zobaczyłem, że ktoś robi silnik.
Ale ja bym chciał to przedyskutować.
Wszyscy... O, cześć. Proszę, nie, nie rób mi tego. Ja patrzę się nawet zakręcę w kółeczko, mogę? O, patrz. Ej, no ej! Chciałem się zakręcić.
Dobra, zdejmij Dulika. Podnieś Dulika, a ja potem podniosę żadnego. Dobrze. Idź po Dulika, ja pójdę po żarnego.
A, dobrze, czekaj, gdzie oni? Tam? Czy to jest który?
Tutaj był żarne gdzieś.
No dobra, pójdę po tego dalej po prostu.
Żarne. A kogo widzisz? Gdzie jest żarne? <laughs>
Tu kogoś mam, nie wiem kto to jest. Kim ty jesteś, człowiecze?
No podnieś mnie.
A, dobrze, ty jesteś ten dobry.
Podnieś.
Żarne.
Żart? A, jak chcesz go podnieść? On chodzi.
Cicho siedź, pieczar.
Nie, wiesz, w sensie, nie wiem, on cały czas jest taki okrutny dla mnie. O.
To powiedz, gdzie jest.
Przepraszam, nie chciałem.
Tak naprawdę chciał.
Właśnie też mi się wydaje, że chciał. Że on tak mówi, no nie? Ale każdy
No to powiedz, gdzie jest.
tak. A ty, to zależy.
Powiem tak, ja umywam ręce.
A w sumie ja też.
No.
<chuckles>
Powiedz wujkowi Kacperkowi, gdzie jest pieczar. Znaczy żarne.
No on, wiesz, znaczy, ja ci powiem tak.
Kasper, powiem tak, ja umywam ręce.
Widziałem, że ty go podniosłeś!
Ja ci powiem tak, ja bym chciał...
Dlaczego?
Jakby... Ja nie...
A już nie mogę wisieć, proszę, nie, dogadajmy się.
Dogadajmy się, dogadajmy się.
Proszę, zrobię wszystko.
O, piwnica.
Zrobię wszystko, ale nie wieszaj.
Nie w tą stronę.
<laughs> Zrobię wszystko, nawet loda.
Tak?
Nie, sorry.
Nie wieszaj, proszę, nie.
Dobra. Teraz, który umywał ręce?
Pieczar.
Ja?
Pieczar robi silnik.
Widzisz, teraz jak byś się z tym czuł? Ja się nie ruszam z tego silnika. Jak byś się z tym czuł, gdybyś teraz mnie zaciukał, no? Tak ci powiedział. Zobacz, ja się nie ruszam. Ja nie weźmiesz mnie stąd. Nie, nie zrobisz nic, prawda?
Radzę ci się ruszyć.
Co?
Mówił raz.
Ale czy to, że mam się ruszyć?
Mówił raz.
Nie, nie słyszałem, co powiedziałeś.
Podobno możesz jeszcze raz powiesić się, więc...
I co, i myślisz, że to jest powód, dla którego miałbym jakby...
Ale nie, poczekaj, bo jeszcze dulika muszę znaleźć. A jest szansa, że ci nie znajdzie.
O, co ej.
A jest szansa, że ci nie zdejmie.
Przestań walić w końcu tą gruchę, to ci nic nie daje.
<laughs>
<chuckles> Ale najważniejsze są dobre intencje i wzniosłe cele. To jest jeden z nich.
E!
Cześć.
Aha. Co, widziałeś?
Tak, <laughs> widziałem, jak ty zabagowałeś.
No. Pieczarka, czemu się nie medowałeś? Czemu tu jest ślepy zaułek w ogóle?
Nie wiem. Wiesz, nie, właśnie się zastanawiam, czy warto się medować, no nie?
Czekaj, przedyskutujmy to.
No masz szansę wytłumaczyć się, jak dojdę do tego haka.
Ale po co będziesz mnie wieszał? Lepiej pieczarkę powiesić.
Wszyscy są tacy, zobacz.
No, dawaj jeszcze jeden argument.
Patrz, żarne zginął, po co nas zabijać?
Ej, to jest niezły argument.
Żeby odcinek nie trwał pół godziny?
W sumie masz rację.
To jest niezły argument.
Gdzie jest piecz? A w sumie ty go podniesiesz. On był gdzieś tam.
W sumie idziesz dokładnie w jego stronę.
Pieczar. O, to on
Ja!
Nie, odbiłeś.
tu. Właśnie.
On jest tu. O tu.
Cześć!
Dobrze, to było podnieś.
To ja. Patrz, mam jakieś... O.
Dlaczego on się nie medował?
Nie, wymedował się.
O, dobrze, a teraz chodźcie, zrobicie silnika.
Tylko shifta daj.
Dobrze, jak rozkażesz.
Bot i Żarnek, który zdradził swych kolegów, zginęli.
Ja nie zdradziłem.
Wcale nie powiedział, że pieczar robi silnika.
Czyli jak dobrze rozumiem, to morał z tego taki... Jakby to jest odcinek z morałem, tak?
Tak, dokładnie.
Nie, nie zdradzaj przyjaciół, bo zdechniesz jak pies.
Jakiś...
<laughs> W sumie fakt. Widzicie, jaki dobry morał z bajki płynie? Nie zdradzaj swych przyjaciół.
Ale ogólnie powiem ci, że ten bot jest śmieszny, bo jak mu kucasz, to on też ci odkucuje.
No. Co jest śmieszne, on teabaguje i klika latarką na ciebie.
Co też widziałem.
<laughs>
Takie, wait, what happened?
Ale podoba mi się, że pieczar mi dał Brighta.
O widzisz, jaki ja jestem dobry chłopak.
Nie wiem. Ja chciałem coś nowego, żeby był, a pieczar w rajd.
No sorry, no nie wiem, tylko ja mówię.
Nie, coś nowego. Ghostface.
Ja się nie znam na killerach.
Dobrze, zapraszam. Dobra, tam brama bliżej. Ej, zawracaj ty.
Okej.
<laughs> Tam brama bliżej.
Tak? Tak? Dobrze, idę za tobą, widzę cię.
I teraz sprawdzę, czy ja mogę w ogóle otworzyć tą bramę.
Powinieneś móc, nawet na niewidce.
Aha, open the gate. Uciekaj, ty mój nie.
Dobrze, to idę. Choć nie wiem. Mogę?
No idź, idź, idź. Idź. Idź na wolność.
A! Ej!
Idź.
Weź to podnieś na koniec.
O. Właśnie się zastanawiam, czy ja w ogóle chcę.
No nie masz za co. Idź, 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 idź na wolność. Nie będę.
O wolność, wolność.
Idź, idź. Pozwolę ci w dzwon.
No zawsze byś Kacper mógł go tak przerzucać i przerzucać.
Tak będzie w domu.
Nie, wykrwawi się.
Na wolność.
Idź! Dzwony biją!
Na wolność.
Goodbye, my child!
Aha, ej, czekaj, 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 patrz.
To jest
Bot nie miał żadnych perków, żadnego itema, a miał latarkę, miał borrow time'a.
<laughs>
Czy on się dostosowuje do ciebie?
Być może.
O Boże, ty miałeś takie perki, jest.
No miałem Dissonance. Discordance.
Ja nie.
Miałem Nowhere to Hide. No miałem Eruption, żeby coś tam wam regresować te silniki. I miałem Fearmonger. Miałem problem na samym początku, bo ty biegłeś takiego niezwykłego pallet towna i nie mogłem z tym nic zrobić. Po prostu biegłeś przez paletach, więc trudno było co zrobić, a to były dosyć dobre palety. Ale w końcu dobiegłeś do takiego momentu, gdzie palety się skończyły.
No niestety, ale długo się z tobą ganiałem.
No, jeden silnik został zrobiony praktycznie. Potem znalazłem bota i został zrobiony drugi silnik.
Nie, na moim praktycznie jednym wiszeniu zostały zrobione dwa, tylko że bot przestał robić, bo sobie gdzieś pobiegł.
Może dlatego, że chciał się zdjąć.
Nie wiem.
Dobrze, drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia.